Duch, psychika, ciało. Najczęściej zadawane pytania. Psychologia od starogreckiego psyche to dusza. Dopełnia naukę o człowieku poprzez spojrzenie na czasem ulotne aspekty ludzkiej natury. Tak czytamy w tej książce. Bo książka Duch, psychika, ciało, jej autor Tomasz Franc, dominikanin, traktuje człowieka holistycznie. Dlaczego ważne jest takie całościowe podejście? O to właśnie za chwilę zapytam Państwa i mojego gościa. W studiu witam ojca Tomasza Franca, dominikanina, psychologa, certyfikowanego psychoterapeutę Polskiego Towarzystwa Psychologicznego, pracującego w Szpitalu Babińskiego w Krakowie na oddziale leczenia zaburzeń osobowości. Dobry wieczór ojcu.
Dobry wieczór.
Zaczynamy. Książka powstała na podstawie rozmów i pytań, które zadawali słuchacze, zadawali goście portalu dominikanie kropka p l. W ten sposób się narodził pewnego rodzaju dla mnie kompendium. I to jest bardzo ważne, to holistyczne spojrzenie. Mówiłam, że holistyczne, czyli to jest takie całościowe, tak można to rozpatrywać?
Mhm. Tak, całościowe, integralne to takie, które w pewnym sensie oddaje pełną prawdę o człowieku, a mianowicie nie redukuje go tylko do psychiki, czy do emocji, czy tylko do ciała, ale jednocześnie podkreśla ten aspekt ducha czy duchowości, jego potrzeb takich przekraczających naszą codzienność, z którymi bardzo często jakoś chodzimy, naszych niepokojów egzystencjalnych, które trudno ograniczyć tylko do tych wymiarów takich na, na co dzień przeżywanych, ale tak jak pani redaktor zwróciła uwagę, książka jest bardzo dla mnie też osobiste, osobiście przygodą, bo, bo jest, była wyzwaniem, bo narodziła się z pytań osób, które, których nie znałem, a które bardzo osobiście zadawały pytania o bardzo nurtujące je kwestie, wręcz bym powiedział taka w cudzysłowie z ulicy, w tym sensie, że z powszedniości, z przeżyć, z niepokojów, z pytań.
Z codzienności takiej, tak jak nieraz właśnie wielu z nas ma tego rodzaju pytania, ale boi się albo nie wie, komu je zadać, bo to też nie jest takie proste, że to są pytania, które mogą trafić właśnie tylko do księdza albo tylko do psychoterapeuty.
Mhm.
To jest
Tak, to są pytania z pogranicza w pewnym sensie, bo, bo zazwyczaj, chociaż dominikańskie duszpasterstwo, mam takie doświadczenie, że nadal przychodzą do nas osoby, które na furcie proszą o rozmowę i to jest dla mnie zawsze taki fenomen dzisiejszego czasu, że ten niepokój ducha, który często jest też związany z problemami psychicznymi, nie mam na myśli chorych psychicznie, ale takich problemów, które na co dzień każdy z nas przeżywa, się łączy.
właśnie.
I, i rzeczywiście ta książka próbuje integrować te dwa spojrzenia, duchowe i psychiczne.
Psychologia to jest styk psychologii i wiary. Wiara i psychologia, no, moim zdaniem one są bardzo często mylone, nieokreślane precyzyjnie są te dwa światy. Jak, jak, jak to jest właśnie? One się przenikają, ale z drugiej strony warto by było, żeby jednak y, pewna jasna granica była. Ojciec jest psychoterapeutą, licencjonowanym psychoterapeutą związanym z Polskim Towarzystwem Psychologicznym, więc to jest jak gdyby jedna strona. A druga strona jest ojciec dominikaninem, więc ta strona duchowa. Miesza ojciec to często?
To znaczy w sobie staram się to integrować, natomiast szanuję podejście każdego z pacjentów, który ma prawo w różny sposób postrzegać swoją sferę wiary. I tutaj bym może otworzył to w taki sposób, bo często wiarę mylimy z religijnością. Religijność jest pewnego rodzaju zbiorem zasad, według których żyjemy, czy doktryny, którą wyznajemy, a wiara, a może nawet bardziej duchowość, nie rozdzielając jej od religijności, bo inaczej byłaby tylko fasadą ta religijność, jest czymś jeszcze głębszym. To jest to, co w pewnym sensie wyróżnia każdego z ludzi, niezależnie od tego, jak religijność jest realizowana, czyli takim doświadczeniem szukania sensu swojego życia, egzystencji i wartości, które reprezentuje. I to, wydaje mi się, jest w każdym zakorzenione. Czy to jest pacjent będący osobą religijną, wierzącą, niewierzącą, a różni do mnie trafiają, to zawsze to, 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 to pytanie o, o sedno życia jest gdzieś tam na dnie. Ja oczywiście nie poruszam tego sam z siebie w pracy z pacjentami, bo to jest ich własna decyzja i chęć rozmowy na ten temat. Natomiast na furcie klasztoru pozwalam sobie na integrowanie tych dwóch spojrzeń, bo też o to jestem proszony. I rzeczywiście z takich rozmów, gdzie ta, to spojrzenie wiary zanurzonej w mojej chrześcijańskiej tożsamości, czyli też religijności, jest, jest dosyć cenne dla tych, którzy o to pytają. Jak łączyć właśnie psychologię z, z wiarą.
A jak odróżnić życie duchowe od tego życia psychicznego?
Mhm. To bardzo trudne pytanie, dlatego że w pewnym sensie w wierze czy w duchowości naszej nie ma czegoś takiego, co by nie przeszło przez nasze życie psychiczne, emocjonalne. Jesteśmy zanurzeni w tym, co na co dzień nas otacza. Starożytni mówili o tym, że wpierw zanim coś się znajdzie w naszym wnętrzu, musi przejść przez zmysły i tak też jest z wiarą. Uczymy się jej przez doświadczenie życia. Dlatego tak ważnym jest też ten proces wychowania i, i tych wczesnych relacji z wewnętrznymi naszymi późniejszymi obiektami, czyli z realnie istniejącą matką, ojcem, społeczeństwem, w którym żyjemy.
To do trzech lat decydujemy, jakim jesteśmy, tak? To prawda? Dalej w psychologii to potwierdzamy?
To znaczy, czy decydujemy, jakim jesteśmy, to za dużo powiedziane, ale natomiast te pierwsze trzy lata są jak taki papierek lakmusowy późniejszej tożsamości.
Czy
I rzeczywiście tam rozgrywa się to, co w takim jeszcze prewerbalnym, nie, nienazwanym słowem, niewyrażonym słowem języku się dokonuje, czyli tworzy się więź. I czy ta więź z naszymi obiektami, przepraszam za ten język, to jest taki język analityczny, psychodynamiczny, ale z wewnętrznymi postaciami, matki czy ojca będzie nas stymulowała do budowania dobrej więzi również z Bogiem, albo będzie wpływała na tą więź, to, więź, to, to rzeczywiście tam się to dokonuje. Tak zwykłem mówić o tym zaniepokojonym osobom, które przeżywają różne kryzysy psychiczno-emocjonalne i martwią się, że ich wiara też jakoś podupada, że to wcale nie jest dziwne, że, że wiara wtedy w pewnym sensie kuleje, bo przecież trudno żyć pełnią wiary i doświadczeniem pokoju w sercu, kiedy życie się wali, prawda? Jesteśmy jednością i, i również troska o swoją psychikę i emocje wpływa i o ciało wpływa na troskę o wiarę. To jest, to są naczynia połączone.
Życie się wali, to kiedy terapia? Czy jesteśmy w stanie sami stwierdzić, że potrzebujemy pomocy? Bo najczęściej się tak mówi, że ten pacjent wie ostatni.
Tak, można tak powiedzieć i to jest bardzo ważny wyznacznik, dlatego że otoczenie, często nasi najbliżsi zwracają nam uwagę, którą winniśmy z pokorą przyjąć, że coś jest nie tak, coś ich niepokoi, a takie poczucie zaprzeczania swoim własnym problemom czy trudnościom jest charakterystyczne dla oporu przed leczeniem, bo leczenie terapeutyczne nie jest łatwą rzeczą. Ono zawsze odsłania nasze wnętrze, w pewnym sensie, w pewnym sensie sprawia, że jesteśmy kimś bezbronnym wobec siebie samych, wobec...
Ogołacamy się trochę wobec psychoterapeuty, tak? Wobec psychologa otwieramy.
Otwieramy się, tak, ogołacamy, otwieramy się, jesteśmy bezbronni, troszkę w tym procesie regresu stajemy się jak dzieci, co jest naturalne w procesie terapeutycznym, szczególnie tym głębokim, żeby później na nowo wzrastać w takiej dojrzałości. Stąd ważnym jest w pytaniu, kiedy terapia, wtedy, kiedy cierpienie osobiste sprawia, że nie jestem w stanie sobie poradzić z tym, co mnie przerasta. Jeśli cierpię, jeśli mnie to boli, jeśli sprawia, że coś, że cały czas wpadam w ten same kolejny, nie potrafię z nich wyjść, chociaż używam różnych zasobów, to ciągle zdarza mi się to samo, albo odzywają się różne doświadczenia wcześniej niedostępne dla mojej świadomości, bardzo wczesnych zranień czy, czy kryzysów, albo nie udaje mi się nowy związek, czy, czy w ogóle związek, trwałość związku. To są takie sygnały, czy też te czerwone lampki, które mogłyby się zapalić, odpowiadając na to pytanie, kiedy terapia.
I wtedy przepracowujemy te początki najczęściej, to znaczy wracamy do tego traumatycznego na przykład dzieciństwa.
Zawsze jest tak, że zaczynamy od tego, co najbliższe, czyli od naszej codzienności, ale bardzo często jest tak, że codzienność jest pewnego rodzaju matrycą naszych wczesnych doświadczeń i wcześniej czy później w głębokiej terapii doświadczamy tego, że czym skorupka za młodu nasiąkła, tym na starość trąci, czyli tak naprawdę schematów, w których żyjemy, w których wzrastamy i które nieprzepracowane stały się częścią naszego charakteru. Dlatego głęboka, głęboka praca terapeutyczna jest w stanie zmienić nawet nasz codzienny sposób takiego wyrazu charakteru, a więc też w jakimś stopniu wpływa na naszą tożsamość.
Ojciec jest związany z Polskim Towarzystwem Psychologicznym, psychoterapeutą, ale to jest jednak gdyby z dróg, tak?
Mhm.
Myślę.
No i tych dróg jest bardzo wiele, no może nie setki, ale sporo, to się dowiedziałam z książki. Jak wybrać? Kto to powinien wybrać? Do kogo mamy iść?
Mhm. Znaczy przede wszystkim trzeba wybierać mądrze, jeśli mówimy o terapii, to znaczy dzisiaj jest na szczęście bardzo dużo rozmów na temat ustawy o zawodzie psychoterapeuty i trzeba wybierać po pierwsze kogoś, kto wykazał się bardzo solidnym kształceniem, co najmniej cztero, a już się mówi o pięciu latach szkolenia terapeutycznego. Ma też podstawy solidne, zanurzone w pracy nad sobą przez własną terapię, czy też superwizję. Najlepiej wybrać kogoś, kto przyznaje się w swojej pracy do jakiegoś znanego towarzystwa psychologicznego, psychiatrycznego, behawioralno-poznawczego, psychodynamicznego czy integralnego, które sprawia, że jest się osadzonym w środowisku, które to środowisko naturalnie w pewnym sensie kontroluje rozwój i zasady etyczne pracy tego terapeuty. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, ważnym jest to, żeby dobrać terapeutę w kontekście tego, co mi dolega, bo jeśli na przykład y, cierpię na jakieś stany depresyjne, albo stany psychotyczne, albo y, charakterologiczna trudność wyraża się w tym, że nie potrafię zbudować zdrowego związku, to jest to różnica, czy pójdę na terapię bardziej wspierającą, jeśli chodzi o ten psychotyzm mój, czy takie choroby psychiczne związane z tego rodzaju doświadczeniami, osadzoną również w farmakoterapii, czy jeśli jest to związane z jakimś deficytem w, w oparciu o stany depresyjne, to mogę posłużyć się jakąś pracą, jeśli trudniej mi o własny wgląd behawioralno-poznawczą, czy też jeśli chcę pracować głęboko nad tym, co na co dzień jest trudne w moim charakterze dla mnie i dla otoczenia, w pracy psychodynamicznej, psychoanalitycznej.
Styk wiary i psychologii szukamy, jeżeli jesteśmy osobami wierzącymi, psychologa chrześcijańskiego na przykład.
Możemy, aczkolwiek tutaj też zachęcałbym do tego, szczególnie osoby głęboko wierzące, żeby odważyły się rozdzielić tą sferę własnej, własnego, własnej religijności. Naturalnie chcemy się poczuć bardziej bezpiecznie i szukamy kogoś, i to nie tylko dotyczy osób wierzących, kto myśli podobnie, ale terapia jest pewnego rodzaju wyzwaniem zmierzenia się na, w nas samych z pewnymi, pew, pewnymi pewnikami, przepraszam za ten język taki tego rodzaju, ale chodzi o to, żebyśmy potrafili zakwestionować to, co w nas pewne, żeby móc na nowo to wybrać. Psycholog chrześcijański dla osoby głęboko wierzącej
To jest pewnego rodzaju taki, taki glejt, może niepotrzebny w tym wypadku.
taki glejt albo może taki obszar trudniejszy do, do zadawania pytań, czy trudniejszy nawet do tłumaczenia swojej wiary, bo, bo psycholog, który jest neutralnie nastawiony w takim sensie światopoglądowym, będzie mógł, nawet nie rozumiejąc pewnych decyzji życiowych, założeń wiary, jakoś o tym rozmawiać.
Prawda?
Gorzej by było, gdyby taki psycholog, i to jest też częsta niestety doświadczenie osób głęboko wierzących, zacząłby kwestionować wiarę i mówiąc o niej, że ona jest czymś infantylnym, albo że ona jest czymś, co ogranicza tą osobę i powinien się ten wierzący wyzwolić z niej. To jest nadużycie, bo psycholog, czy to chrześcijański, czy niechrześcijański, jest wezwany do neutralności, do podążania za swoim klientem, pacjentem, a nie do narzucania mu swojej własnej, własnego światopoglądu.
I to też nie jest tak, masz robić to, co ja ci mówię. Wtedy to już jest manipulacja, nie?
Oczywiście to jest manipulacja, to jest autorytaryzm, to jest nadużycie. W ogóle jakiekolwiek przekraczanie wolności pacjenta, klienta jest nadużyciem. Uzależnianie od siebie również jest nadużyciem, chociaż nie przeczę, że pewnego rodzaju zależność w relacji terapeutycznej występuje i jest czymś naturalnym dla, dla takiej głębszej relacji terapeutycznej.
Ale ta zależność jest w jakiś sposób kontrolowana też z zewnątrz, prawda? Jeżeli się jest w jakimś określonym środowisku psychologicznym też, nie? To jest
Ona jest kontrolowana przede wszystkim w procesie superwizji, czyli takiego pomocy kogoś, kto w pewnym sensie z boku stoi i patrzy na ten proces terapeutyczny, anonimowo oczywiście, jednocześnie nie będąc w nim zanurzonym, potrafi powiedzieć, wskazać pewnego rodzaju błędy ewentualne po stronie terapeuty, ale temu też służy szereg zasad tej bezpieczeństwu, czyli tak zwany setting terapeutyczny, gdzie na przykład w podejściu, w którym pracuję, terapeuta nie używa gestów swojego ciała, nie, nie, prze, nie, prze, nie przenosi relacji terapeutycznej poza gabinet, gdzie cały czas jest takie bezpieczeństwo neutralności.
właśnie superwizja, to jest ważne. Nie przechodzicie na ty?
Nie przechodzi się na ty, jak w, trochę w amerykańskich filmach, w innego rodzaju terapiach, chociaż w Polsce też mamy takie terapie, które pozwalają sobie na przejście na ty. Dla mnie to już jest zbyt duża poufałość, osobiście tak twierdzę, dlatego że, że ona jakby, to, to trochę tak jakby ktoś chciał ręcznie zrobić coś, co powinno się wewnętrznie dokonać. Zażyłość między terapeutą a pacjentem dokonuje się w, w relacji wewnętrznej i ona jest oparta nie o tą wysublimowaną relację, ale o pewnego rodzaju zaufanie, które buduje się no, wytrwale, a nie przez skracanie dystansu.
Psycholog, spowiednik, stawia się jeszcze to na jednej linii, czy już jednak y, ludzie mają świadomość, że to są y, inne kompetencje?
Czasem tak, czasem nie. To znaczy ci, którzy są głęboko osadzeni w wiarę, wydaje mi się, że mogą mieć trudność w rozróżnianiu między spowiednikiem a psychologiem, dlatego że <clears throat> często swoją pogłębioną refleksję wiary, wyznając swoje grzechy, obudowują kontekstem sytuacyjnym, życiowym, własnym, przemyśleń relacji.
Raczej nie jest to materiał do spowiedzi, bo tam ważnym jest wyznanie grzechów i ewentualnie kontekstu, jeśli on jest istotny dla oceny siły tego grzechu czy, czy jego ciężaru. Natomiast yy, i dlatego trzeba to bardzo mocno rozróżnić. Jeśli ktoś szuka w spowiedniku takiego powiernika, który miałby mu pomóc odnajdywać decyzje, pomóc znajdować odpowiedzi na decyzje w swoim życiu, albo pomóc znajdować rozumienie kontekstu swojej przeszłości bardzo odległej, albo pomóc poradzić sobie z uzależnieniem w czymś, to nie jest dobry adres. Spowiednik nie ma takiej szansy. To jest trzy, cztery, pięć, sześć minut spotkania raz w miesiącu, gdzie żadna praca tego rodzaju się nie dokona. Tam jest spotkanie przede wszystkim z Bogiem, w tym kontekście chrześcijańskim, wspólnotą Kościoła, która przyjmuje jak współbrata czy współsiostrę osobę grze- grzeszną i daje doświadczenie Bożego Miłosierdzia, też pewnego rodzaju ulgi emocjonalno-psychicznej w ten sposób, oczyszczenia, ale jeśli jakiś grzech na przykład stale się nam powtarza, ciągle w niego wchodzimy, nie potrafimy dzięki wysiłkom woli z niego się wydobyć, to nie jest to tylko grzech, to również zaczyna być jakaś cecha naszego e, charakteru, w cudzysłowie psychopatologicznego, czyli czegoś, nad czym moglibyśmy popracować już w procesie terapeutycznym.
To pytanie, które zacytuję z książki, bo te pytania też zadawała Magda Kaniewska z wydawnictwa W Drodze, ale ono jest bardzo ciekawe i mądre. Jak unikać właśnie nerwicy eklezjogennej, pokościelnego P T S D czy syndromu sztokholmskiego w stosunku do Kościoła i jego reprezentantów. Słowem, jak budować duchowość zdrową emocjonalnie i gdzie znaleźć w tym wsparcie.
Mhm.
Wielki temat, trudny.
<clears throat> Wielki temat i temat rzeka. Przede wszystkim wydaje mi się, to jest bardzo istotne, żeby zrozumieć, że Pan Bóg przychodzi do każdego z nas indywidualnie i nie potrzebuje pośrednictwa. Nie mam na myśli tutaj sakramentów, które są zakorzenione w pośrednictwie osoby, ale nie ze względu na jej cenionej, ze względu na jej charyzmę, intelektualność czy, czy emocjonalność, tylko ze względu na posługę bycia prezbiterem, kapłanem. Pan Bóg, i to jest ta zdrowa duchowość, jak uniknąć, to znaczy zacząć wierzyć w to, że nie ma ograniczeń w doświadczeniu Boga we mnie samym, jeśli rzeczywiście szczerym sercem się do Niego kieruję, jeśli potrafię wyrazić to w taki sposób emocjonalny, psychiczny, jak potrafię, to, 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 to szczera postawa świadczy o tym, że wychodzę z pewnego rodzaju takiej niewolniczej zależności, że tylko przez kogoś albo tylko przez coś mogę doświadczyć obecności Pana Boga. To, to pierwsza rzecz. A druga rzecz, żeby zrozumieć, że nie chodzi o w życiu duchowym, szczególnie tym związanym z naszymi grzechami, słabościami, o taki perfekcjonizm, który jest często przyczyną takich neurotycznych lęków przed tym, czy gdzieś nie uchybiłem skrupulanctwa.
Skrupulanctwo i tak dalej.
Chodzi o spotkanie z osobą, z żywą osobą, i nie mam na myśli spowiednika, tylko Boga, który pragnie przyjąć mnie takim, jakim jestem i obdarzyć mnie swoją miłością, czyli też tak naprawdę zaakceptować to, że nawet jeśli się wyspowiadam i dalej zgrzeszę, to, to świat się nie zawali. To jest jakaś praca nieustanna nad sobą, a nie, nie dążenie do wypolerowania nieskazitelności.
Odsyłamy Państwa do tej książki Duch, psychika, ciało. Chciałam na koniec ojca zapytać, który z tych rozdziałów, który z tych wątków, tematów był najtrudniejszy? Bo wydaje mi się, że jest cały rozdział poświęcony homoseksualizmowi. To jest rzecz bardzo mocna, trudna w kontekście właśnie styku wiary i styku szacunku do tych ludzi.
Mhm.
Jak jako osoba duchowna i jako psychoterapeuta, co by pan powiedział osobie homoseksualnej, która nie może się odnaleźć w kościele?
Tak, tak. Znaczy przede wszystkim powiedziałbym, że wspólnota Kościoła jest otwarta na, dla każdej osoby. Jeśli ktoś nie potrafi się odnaleźć w niej, to żeby zobaczyć, w którym momencie życia się znajduje, czy coś, co przeżywa w tym momencie, nie stanowi pewnego rodzaju własnej przeszkody. Kościół nie jest zamknięty i nie powinien być zamknięty dla różnych osób, a jednocześnie nie powinien tracić własnej tożsamości. I tutaj chciałbym powiedzieć, że nie ma w Kościele żadnego prześladowania wobec osób homoseksualnych. Jeśli ktoś tak myśli, to, to, to tkwi w błędzie. Oczywiście Kościół mówi o tym, że grzechem są czyny homoseksualne w relacji, która powstaje między osobami, ale tak samo mówi o tym, że grzechem są czyny heteroseksualne w, w relacji między osobami, które nie są, nie żyją w parze. I oczywiście znowu wracamy do pytania o pary homoseksualne i tak dalej. Natomiast dla mnie odkryciem w rozmowach z tego rodzaju, w tego rodzaju problematyce czy kwestiach jest to, że miłość ma różne oblicza. Miłość ma oblicza, jak mówił Lewis w swojej książce Cztery miłości, ma oblicza erotyczne, ma oblicza przyjaźni, ma oblicza takiej miłości, która jest darem z siebie i ma wreszcie oblicze miłości wokół wartości Boga. I według mnie każdy dojrzewa do pewnego rodzaju oblicza miłości w różnym etapie życia i, i uważam, że osoby homoseksualne mają prawo i na pewno dojrzewają, tak jak i heteroseksualne, w tej miłości do tej pełni. I myślę, że Kościół jest i powinien być na to przygotowany, żeby, żeby ku tej pełni prowadzić.
Kościół jest dla każdego, jak ojciec mówi, nie jest wspólnotą osób heteroseksualnych, heteronormatywnych. Po prostu tak jest.
Dokładnie.
A które z tych pytań na koniec, które się pojawiło, tak naprawdę ojca zaskoczyło i było takim wyzwaniem dla psychoterapeuty, czy też dla osoby duchownej? Jedno z drugim.
To trudne pytanie, ale myślę, że ta, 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 myślę, że ma pani rację, że ta sytuacja związana z troską o, o, o to, by nie wykluczać kogoś ze względu na to, jak myśli czy czuje, jest dla mnie zawsze wyzwaniem i, i trudnością, bo jako dominikanin trochę postrzegam też na, nasz charyzmat w taki sposób, że Dzisiaj nie wychodzimy na krańce świata, ale tym krańcem świata jest wnętrze człowieka i według mnie takie uczciwe podążanie za kimś w jego wnętrzu jest zawsze wyzwaniem i w pewnym sensie każde z tych pytań było takim, takim zaproszeniem.
<laughs>
Pamiętam, że nagraliśmy odpowiedzi na te pytania w jednym posiedzeniu, co też było wyzwaniem i też było takim, taką szczerością rozmówców, to znaczy nie przygotowywaliśmy się specjalnie do tego, jak tam obudowani książkami, tylko było to spotkanie człowieka z człowiekiem i to zawsze jest dla mnie wyzwaniem.
I tego rodzaju spotkanie właśnie człowieka, autora z czytelnikiem czeka na Państwa. Duch, psychika, ciało, najczęściej zadawane pytania. To książka wydawnictwa W drodze. Jej autor, ojciec Tomasz Franc, dominikanin, certyfikowany psychoterapeuta Polskiego Towarzystwa Psychologicznego, pracujący w Szpitalu Babińskiego w Krakowie na oddziale leczenia zaburzeń osobowości. Był Państwa i moim gościem. Bardzo serdecznie ojcu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To były książki z duszą. Za uwagę dziękuję już Anna Łoś. Życzę Państwu dobrej nocy.